Cześć, witam Was w piąteczek. Odzywam się dopiero po godzinie piętnastej, bo właśnie skończyłam pracę. Kuba też za chwilkę powinien być. Także idę robić obiad. Wcześniej się nie odzywałam, bo nie miałam tak naprawdę kiedy. Szybko się rano ogarnęłam. Jeszcze chciałam wysprzątać standardowo mieszkanko tutaj, żeby później, wiecie, wrócić do czystego. Co piątek to powtarzam, ale to naprawdę jest cudowne uczucie. Zwłaszcza, że jutro też cały dzień pracuję. W niedzielę też, ale online, także w sumie już wszystko jest gotowe. Jeszcze tylko łazienka została, ale to już Kuba mówił, że zrobi jutro, także super, więc idę robić obiad, a później siadam do kompa, bo muszę sobie przygotować sporo rzeczy na weekend właśnie związanych z pracą. Intensywnie się zapowiada. Tutaj jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że na Instagramie jest już konkursik, także zapraszam Was tam serdecznie. Wystartował dzisiaj, jak ten vlog się pojawi, to spokojnie jeszcze będzie trwał, bo do końca lutego, więc każdy ma równe szanse, zwłaszcza że ja też wybieram zwycięzcę poprzez losowanie, więc kolejność jakby dodania komentarza nie ma za bardzo znaczenia. W sumie czym więcej tych komentarzy, tym lepiej, no bo wtedy jest jakby większe prawdopodobieństwo, że to właśnie Ty wygrasz. Dobra, nie minęła może minuta, odkąd się odzywałam stamtąd, ale no zmieniłam tylko pomieszczenie z tego względu, że będę robić ten obiad. Yy, tylko że idąc tutaj przypomniałam sobie o tej tofucznicy, którą wczoraj robiłam i coś tam Wam pokazywałam, tylko nie pamiętam, czy ja mówiłam, yy, jak to w końcu smakowało, yy, więc taki update wyszło przepyszne, typowo jak jajecznica. Dla mnie w sumie Powiedziałabym, że bez różnicy. I teraz już tylko na tym będę bazować. Kubie też smakowało, zjadł yy, wszystko, więc to o czymś świadczy. Yy, I mówi, że właśnie fajnie, bo będziemy sobie częściej robić yy, na kolację zamiast typowej jajecznicy, no to tofucznicę. Dajcie znać, czy jadłyście kiedyś, bo jestem bardzo ciekawa i jak to przyrządzałyście. Czy tak jak ja, czy jednak troszkę inaczej. No co ja mogę robić na obiad? No co ja mogę robić na obiad? Spaghetti z tofu i sosem standardowo z łowicza. To już chyba po prostu każdy wie, co u nas w piątek jest jedzone. Ale powiem Wam, że kiedyś to ja w ogóle nawet nie wiedziałam, jak pachnie tofu, nie mówiąc już o smaku, a żeby je przyrządzić, to w ogóle czarna magia. A teraz to w sumie u nas nie ma tygodnia bez tofu, bo albo spaghetti jak co piątek, albo właśnie ta tofucznica. Ja będę na pewno szukać jeszcze jakichś innych przepisów z tofu, natomiast to tak powolutku, powolutku zagłębiam się w ten temat i naprawdę coraz bardziej się przekonuję, że to jest coś, czego zawsze szukałam. Po takim jedzeniu czuję się zdecydowanie lżej niż, wiecie, takie typowe mięsa. Chociaż no ja zawsze jedynie jadłam tylko drób. A tofu ma bardzo wysoką zawartość białka i w ogóle składniki wszystkie tam odżywcze są w stanie zastąpić Wam typowe mięso, więc spoczy. Wychodząc do pracy nastawiłam zmywarkę, więc teraz czeka mnie opróżnianie. Uwielbiam po prostu. Cześć, witam Was w poniedziałek. Cały weekend nie nagrywałam, bo miałam pracującą zarówno sobotę, jak i niedzielę, więc przypuszczam, że ten dzień będzie doklejony do poprzedniego vloga. No ale to się okaże, wyjdzie w praniu. Dla Was jakby to na pewno nie ma znaczenia, a ja jak będę montować, to zobaczę, ile tam materiału się uzbierało i ewentualnie właśnie go dokleję. Teraz zbieram się na skrzypce, zaraz będę wychodzić, chociaż pogoda nie zachęca. Jest mega zimno, no ale cóż. Później wrócę i będę nagrywać mierzymy z lumpa.
Także też mi trochę zejdzie. Następnie montowanie i tak dalej, i tak dalej, więc dzisiaj pewno cały dzień przy kąpie. Standardowo jak co poniedziałek pojedziemy też na zakupy, Kuba ma dzisiaj wolne, więc pewnie wcześniej to załatwimy. I co? Może jakiś trening wieczorem, bo rano nie było z tego względu, że musiałam umyć sobie głowę i nie miałam na tyle czasu, żeby jeszcze wcisnąć trening, więc może wieczorem Kuba w jednym pokoju, ja w drugim pokoju, może to nawet fajniej i raźniej by było. Wróciłam i szukam odpowiedniego kadru do filmu Mierzymy z lumpa. Myślę, że jest już spoko, ale muszę jeszcze pokombinować. Tutaj mi brakuje jakiejś takiej roślinki, może tą palmę przesunę bardziej tutaj, zaraz zobaczę. I w ogóle zostawiłam auto na parkingu i poszłam na skrzypce. Kawałek miałam, żeby dojść. I jak już wchodziłam, to się zorientowałam, że nie mam maseczki. W sensie na to przejście nie miałam. I całe szczęście, że policja nie jechała i nie dostałam mandatu, bo bardzo by mnie to <laughs> bolało. Skończyłam nagrywać odcinek i chyba zaraz go zacznę też montować, ale miałam ochotę, w ogóle w planach miałam nagrywanie dzisiaj porządków też w szafie, z tym, że chyba jednak tego nie zrobię, bo powiem Wam szczerze, że tyle się omierzyłam tych ubrań, że już mi się nie chce. Także może te porządki w szafie zostawię na jutro do południa, bo zanim zacznę pracę, będę miała trochę czasu. Chyba od trzynastej dopiero pracuję, także z rana mogłabym nagrać jeszcze właśnie organizację szafy, może zmianę garderoby już na taką wiosenno-letnią. U nas na razie sporo śniegu, a ja już wiosna, lato chcę ubrania wyciągać, ale no można by było już powoli coś tutaj o tym pomyśleć. Tak w ogóle sobie myślę, że powystawiam ubrania na sprzedaż, jak już jutro zrobię porządek, bo na pewno, powiem Wam szczerze, coś się <laughs> tutaj znajdzie. Co prawda niedawno w sumie tutaj sprzątałam, chyba na jesień, zimę i wtedy też wyrzucałam trochę ubrań, czy tam odkładałam do sprzedania, ale jednak no, człowiek czasem zostawia coś z sentymentu i ja tak sporo ciuchów zostawiam, chociaż i tak już coraz mniej. Niemniej jednak, nawet jak je zostawiłam z sentymentu, to teraz już wiem, że okej, nie ubrałam. Niech idzie do sprzedania albo wyrzucenia, albo do oddania osobom bardziej potrzebującym, bo tak to zawsze sobie dzielę. Jeżeli są poniszczone ubrania, to idą do wyrzucenia, niektóre właśnie do sprzedania, a niektóre oddaję komuś, kto bardziej tego potrzebuje niż ja.
No witam Was we wtorek jeszcze po domowemu, ale od rana tutaj na kompie działam. Jeszcze zanim zacznę pracę, to chciałam tutaj zmontować vloga, teraz się będzie przetwarzał i tutaj zapisywał, więc laptop zawsze wtedy głośniej chodzi, więc możecie słyszeć takie syczenie w tle. Ale tak, właśnie to skończyłam robić. Wczoraj zmontowałam Mierzymy z Lumpa, które będzie we czwartek. W zasadzie te vlogi pojawiają się dla Was z opóźnieniem, no bo ten, który będzie dzisiaj, jest z tamtego tygodnia, z poniedziałku i wtorku. No tak mieszam, już Wam to tłumaczyłam, więc nie będę się znów powtarzać. I co? Mówiłam Wam wczoraj, że będę dzisiaj robiła porządki w szafie, całą organizację, ale no nie zdążę, bo niestety sporo czasu tutaj od rana spędziłam przy laptopie, musiałam jeszcze inne rzeczy powysyłać, dokumenty, więc no nie zdążę tej organizacji zrobić i przypuszczam, że już w tym tygodniu mi się to nie uda, bo dzisiaj jedynie miałam tak do południa więcej czasu, ale za niedługo ruszam do pracy, więc już na pewno nie zdążę. Nie chcę tego dzielić na raty, bo jednak wolę raz a porządnie się za tą szafę wziąć i nie kombinować. Tylko że w sumie mam zagwozdkę, czy to jest odpowiedni moment, żeby wyciągać już krótkie spodenki, ale znów drugi raz zrobić porządki na lato, to ja nie wiem, czy mi się będzie chciało, bo zazwyczaj u mnie to jest tak na wiosnę i na jesień, nie ma potrzeby częściej tego robić, bo w tym okresie czasu się ładnie to wszystko utrzymuje w porządku. Nie wiem, jak mnie słychać, bo teraz laptop coraz głośniej chodzi. Mam nadzieję, że, że to jakoś tam nie przeszkadza Wam. No więc tak, zastanawiam się nad tą szafą, chyba że zacznę w następnym tygodniu i ewentualnie krótki spodenek jeszcze wyciągać nie będę. Zobaczę. Dobra, teraz już faktycznie ten laptop głośno tutaj przetwarza ten film, więc ja jeszcze mam parę zdjęć na Instagram do zrobienia na ten tydzień, e, także się za to zabieram i widzimy się później. A co to za brudne nóżki mnie tutaj odwiedziły?
Ja już jestem gotowa do wyjścia. Przebrałam się w sweterek i spodnie z tych dresów, wiecie, domowych. Z Dyziem sobie tutaj siedzę chwilkę, ale jestem brudaskiem. Lata po ogrodzie i później taki tego skutek. No, ale zanim wyjdę, to idę jeszcze ugotować makaron, żeby Kuba miał już do zupy gotowy, jak wróci z pracy. I może Dyziowi jakiegoś przysmaczka damy? Chcesz przysmaka? Jeszcze dzisiaj nie dostałeś. No i witam Was jak co wtorek z tego samego miejsca. Położyłam sobie teraz kamerę na kierownicy, bo chyba tak po prostu wygodniej. Tam zawsze się dłużej namęczę, żeby ona stała, a tutaj no jest płasko, więc nie ma takiego problemu. Odzywam się do Was później niż zazwyczaj, ponieważ stwierdziłam, że najpierw jednak podpisuję na komentarze, a dopiero później tutaj włączę kamerę, jak mi czasu wystarczy, bo ostatnio tak gadałam, gadałam i w końcu zostało mi pięć minut, za wiele nie odpisałam i pojechałam, więc tym razem zaczęłam od tej drugiej strony i zdecydowanie lepiej mi poszło. Na Instagramie już poodpisywałam, teraz jeszcze pod filmami na YouTubie muszę to właśnie zrobić, bo one się wyświetlają na przykład wtedy, kiedy ja coś robię i zapominam. No i tak się kumuluje, kumuluje aż do teraz. Widzę, że jest ich tutaj naprawdę sporo, na które w ogóle nie, nie popatrzyłam nawet, nie przeczytałam, nie dałam serduszka, więc teraz się za to biorę. Zostało mi jeszcze właśnie tak pięć minut, więc idealnie, żeby się za to mm, zabrać. I jak zwykle wtedy, kiedy ja wyciągnęłam kamerę, to tutaj zrobił się niezły ruch. A powiem Wam, że to jest w ogóle takie miejsce, bo no, wielokrotnie mówiłam, że jestem z Nowego Sącza, więc ja mieszkam typowo właśnie w Nowym Sączu, a jestem na obrzeżach w miejscu, którego sama nie znałam. Nigdy tutaj nie bywałam, dopóki właśnie nie musiałam coś jeździć i załatwiać. Natomiast no, nie jest to droga główna, bardziej takie mm, ubocze, więc dziwi mnie, że jest tutaj taki ruch, ale zawsze wtedy, kiedy wyciągam kamerę, więc to jest sygnał, że trzeba już ją schować, odpisać na komentarze, odpalić w ogóle auto, żeby było mi tutaj ciepło, bo musiałam wyłączyć, żeby nie zagłuszało, jak do Was mówię. I tak, odezwę się do Was pewnie już w domu.